Z tymi kobietami to są problemy.
Prawda, Lito. Ja się nasłuchałem, jak byłem księdzem jeszcze. Spowiadałem takich jak wy, grzeszników, nieprawych ludzi. Pamiętam to, pamiętam. Przypomniała mi się teraz taka pewna anegdota. Jak byłem na misji w Kongu Belgijskim. Pamiętam. Chcecie posłuchać, panowie? Nie inaczej. No.
Dzień dobry, mogę?
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, księże proboszczu, sprawa jest ważna.
Tak, słucham. Tak.
Żeniaczki mi się zachciało w wieku moim.
Słucham.
I chciałbym wziąć ślub.
Tak. Z formalności, no to zapraszam, załatwię wszystko.
Tylko formalności wszystkie są, akty pozbierane, tylko żeby ten ślub był po prostu taki nienormalny, jakiś egzotyczny może, czy ksiądz ma jakiś pomysł?
Tak. Tak, egzotyczny, egzotyczny pan mówi.
Egzotyczny, jakiś taki nietradycyjny może.
Mm. Rozumiem, rozumiem.
Marzenie takie mam.
Przypomina mi się pewna sytuacja, kiedy byłem na misji w Kongu Belgijskim. Ale to może resztę powiem panu na zakrystii. Zapraszam.
Pieją kury, pieją, mają koguta. Pieją kury, pieją, mają koguta. Oj, ladna to jest ladna biłgorajsko nuta.
Սիրուն աղջիկ, արի ստեղ։
Oj, ladna to jest ladna biłgorajsko nuta.
Սիրուն աղջիկ, արի ստեղ։
Oj, ladna to jest ladna biłgorajsko nuta. Oj.
Վախ իմ աղջիկ, դու գեղեցիկ, այնքան սիրուն ես ինչպես արևը, այնքան սիրուն ես ինչպես մեր ձիու բոցը, վայ, ես սիրում եմ քեզ։ Ես քեզ սիրում եմ։
Ես քեզ սիրում եմ։
Նայիր աղջիկ, ինչ գեղեցիկ թռչուններն են երգում։ Աղջիկ ունեմ, աղջիկ։
Petros! Unsanum!
Ինչ ես ուզում, արա։ Էս իմ աղջիկն ա։ Այ, ինչ ես ուզում։
Ինչ Insanum!
Այ, ինչ ես ուզում, արա, էս իմ աղջիկն ա։
Mis paniu! Mis galuboj եմ! Ես գալուբոյ եմ!
Ոյ, Էս դու գալուբոյ ես։
Mis panu! Ինչ է ելե, ես գալուբոյ։
Վայ։ Ես ինչ չիմանայի, որ դու գոմիկ ես, արա, ուզում էի ձևերը ջարդեի տա եշերիս ուտելու։ Վայ, դե լավ, արի քեզ մի բան ցույց տամ, արի։ Տենում ես, էս աղջիկան նոր եմ վեկալը։ Դու գոմիկ ես, դու ոչինչ, քեզի ոչ մի բան չլինի։ Նայ, հիմա դու ինձի իր հետ կպսակես։
Պսակես։
Աղջի, հել աղջի, հել։ Հել աղջի։ Դա ինձ լավ աղջիկա։
Կիտա ալե տալի վարա։
Ո՞ց։
Ալե տալի վարա։
Չեմ հասկանում, արա։ Չեմ հասկանում, համ տետ ես, համ գոմիկ ես։
Ալե սայրեն ալա տենիեմո։
Ահա, գոմիկ ես, գոմիկ ես։
Դե, կիտնարա։
Դու բանի։
Կիա։
Ահա, դե լավ, դե լավ։
Kesel ara Petro. E kesel ara Aina. Ha?
Հա, գոմիկ, արագացրա։
Ha?
Հա։
Pater noster et Filius Sanctus Sanctus miera no petra no sin lara. Era Patre. Pater noster et Filius Sanctus. Kesel ara.
Շնորհակալություն, գոմիկ ջան, ապրես։ Սարա, ինչ ես անում, արա։ Այ կուպ գոմիկ բերա, արա։ Լանցը, լանցը։
I tak to właśnie, panowie, wyglądało.
Piękna opowieść stworzyła, że nie dziwota, że osiwiałeś w tym konfesjonale.
Oj, te kapitalistyczne świnie.
Ale to wszystko przez te kobiety. Wszystko przez kobiety.
Panie, co? Ja to w 42 za Niemcy na froncie wschodnim najgorszy walczyłem.
To wszystko. Kieruję jeden ty, ja pamiętam. 3 miesiące w latrynie mojego wuja spędziłem. Przez ciebie, nie? Wiesz, jak to jest? Nie ma sypialni, nie ma kuchni, tylko łazienka, łazienka.
Ale to wojna, a kobiety są gorsze od wojny. Panie, kobiety, żeby udobruchać, to trzeba je obdarować.
No, ja pamiętam, jak mnie ciągnąłeś do tego swojego z wąsem.
Pamiętam to doskonale.
Były to trudne czasy, panie. Każdy musiał iść na wojnę. Ale ja zamiast na front zostałem oddelegowany do pomocy pewnemu panu, który kiedyś chciał zostać malarzem, panie. Ale coś mu nie wyszło, więc postanowił zostać nazistą i wstąpił do Narodowo-Socjalistycznej Niemieckiej Partii Robotniczej.
Steinkopf! Do mnie!
A Hitler!
Haj! Siadajcie, Oberscharführer.
Tak jest, mein Führer!
Wezwałem was, Steinkopf, ponieważ mam problem.
Czyżby znowu Sturmmann Friedrich wraz z trzecią kompanią zamiast walczyć pędzą Libber na tyłach?
Nie, nie, nie tym razem. Wycofałem ich z frontu wschodniego i jest na razie spokój. Problem jest tym razem innego kalibru. Jak wiecie, jutro jest 8 marca. To dzień wszystkich aryjskich kobiet.
To nie aryjskie nie obchodzą tego święta?
Milczeć? Ja się wam w dialogi nie wpieprzam. Więc jak już mówiłem, jutro mamy 8 marca, Dzień wszystkich kobiet. Aryjskich kobiet. Jak wiecie, Steinkopf, posiadam aktualnie narzeczoną, która zasługuje na najwyższy wymiar obdarowania. Niestety, ostatnimi czasy miałem za dużo zmartwień. Cholerny Stalingrad! I straciłem do pomysłu. Znaczy namalowałem piękny obraz pod tytułem Szczęśliwa rodzina. No ale uznałem, że jest to ładny. I w niedalekim czasie postanowiłem zrobić wystawę. Tak więc, Steinkopf, postanowiłem awansować was na stopień Geschenke Unterscharführera.
To wielki zaszczyt.
Darujcie sobie to lizusostwo, Steinkopf, i lepiej zacznijcie myśleć nad prezentem.
Tak jest, mein Führer.
A teraz idźcie, Steinkopf, chciałbym zostać sam.
Tak jest.